Sprytny trik na ćmę bukszpanową. Wystarczy posypać krzak, a pasożyt zniknie. Oto naturalne sposoby na pozbycie się ćmy z bukszpanu. Rozcieńcz to w wodzie i spryskaj krzak. To sekretny sposób ogrodników na pozbycie się szkodnika. Rośliny zaatakowane przez larwy można rozpoznać od razu. Liście robią się brązowe. Między listkami można zobaczyć kokony pasożytów. Robak zaczyna atakować bukszpan już wczesną wiosną. Sama ćma nie jest groźna, natomiast składane na roślinach jajka, z których wylęgają się larwy już tak. Świeżo wyklute gąsienice ćmy bukszpanowej mają kolor zielony z brązowymi liniami wzdłuż ciała. Zjadają liście bukszpanu. Są bardzo żarłoczne i pustoszą rośliny. Wystarczy wysypać ten proszek na krzak, który zaatakowała ćma. Okazuje się, że zwykła mąka świetnie sobie z nimi poradzi. Wystarczy posypać nią dokładnie po gałązkach rośliny. Za pomocą dłoni należy lekko trząść liśćmi, aby mąka wpadła w głębsze warstwy. Ważne, żeby dotknęła kokony i pancerzy robaków. Mąka ma genialne działanie, która pomoże pozbyć się pasożytów. Produkt ten wysusza ich pancerzyki, nie niszcząc przy tym rośliny. Należy pamiętać, żeby czynność powtarzać raz w tygodniu i po każdym deszczu. Kto by pomyślał, że taki tani produkt usuwa ćmę lepiej niż chemiczne środki? Daj znać w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Drugim sposobem na pozbycie się szkodnika jest mieszaka oleju i octu. Przygotuj 500 ml wody i dodaj do nich 2 łyżki octu. Pamiętajmy jednak, aby ocet w ogrodzie stosować z rozwagą i umiarem, bo nie wszystko, co naturalne, jest zawsze bezpiecznie. Zbyt silnie stężony ocet może zniszczyć rośliny. Następnie dodaj 2 łyżki oleju. Cała miksturę wymieszaj dokładnie. Następnie za pomocą lejka przelej do butelki ze spryskiwaczem. Następnie zaatakowane krzewy należy dokładnie spryskać tak przygotowanym opryskiem. Po 30 minutach spłukujemy bukszpan silnym strumieniem wody. Larwy po takim zabiegu nie mają szans na przetrwanie i po prostu giną. Opadają na ziemię. Martwe larwy należy zebrać do plastikowego worka i odpowiednio zutylizować. Oprysk trzeba powtarzać nawet kilka razy w sezonie. Trzeci sposób również jest skuteczny. Ten przepis na oprysk jest prosty i bardzo tani. Wystarczy wymieszać 3 łyżki płynu do mycia naczyń z wodą, najlepiej w pojemniku z sprayem. Płyn sprawi, że larwy zaczną uciekać z krzaczka. Jego zapach i działanie sprawi, że liście przestają być zachęcającym pożywieniem dla robaków. Powstającą pianą sprysujemy chory krzak. Oprysk na ćmę bukszpanową przeprowadza się w momencie zauważenia pierwszych gąsienic tego owada. Nie ma na co czekać, gdyż każdy dzień żerowania szkodnika powoduje ogromne szkody w wyglądzie bukszpanu.
Ziemia okrzemkowa jest ulubionym składnikiem ogrodników. Jej zastosowanie w ogrodzie jest wielostronne. Ziemia okrzemkowa zawiera 85% krzemionki, która jest źródłem naturalnego krzemu. Diatomit w niej zawarty ma bardzo szerokie zastosowanie w ogrodnictwie. Jest produktem pochodzenia naturalnego, dlatego w 100% jest bezpieczny i nie zagraża przyrodzie. Ziemia okrzemkowa jest przede wszystkim uniwersalnym środkiem insektobójczym. Wysypana na roślinę tworzy barierę ochronną. Powstrzymuje larwę przed składaniem jaj i uszkadza ich pancerze. Rozsyp ją na zainfekowany krzaczek. Powtarzaj czynność raz w tygodniu i po każdym deszczu. Posypuj obficie gałązki. Za pomocą ręki poruszaj nimi, aby proszek spadł wewnątrz krzaczka. Powinien być cały w niej pokryty. To właśnie w wewnętrznych warstwach kryje się najwięcej larw. Ziemia okrzemkowa musi na nie spaść. Ćma bukszpanowa nie będzie miała żadnych szans. Zwykła przyprawa również pomoże zwalczyć szkodniki. Wystarczy rozsypać ją dookoła bukszpanu lub innych roślin. Kup paczkę mielonego cynamonu. Rozsyp go dookoła rośliny, tworząc okrąg. Cynamon jest sprawdzonym preparatem na mrówki, stosowanym przez ekologicznych ogrodników. Nie zabija on mrówek, ale nie jest przez nie lubiany, dzięki czemu powstrzymuje je przed wchodzeniem w miejsca posypane cynamonem.